Numer 3. Lodówka kombinowana No Frost, klasa energetyczna E, dawniej klasa A++. Dzięki temu produktowi uzyskasz znaczne oszczędności energii. Jego pojemność wynosi 335 litrów. Dostępne w wersji ze stali nierdzewnej. Otwarcie z prawej strony. Lodówka wyposażona jest w oświetlenie wewnętrzne, komorę na świeżą powierzchnię oraz system multi-airflow rozprowadzający zimne powietrze do każdego zakątka lodówki. Jeśli jeszcze zainteresowany tym produktem lub chcesz poznać jego cenę, kliknij link w opisie. Numer 2. Lodówka kombinowana w klasie energetycznej E, dawniej A++. Idealne rozwiązanie dla niskiego zużycia. Posiada technologię No Frost oraz technologię inteligentnego inwertera, czujniki temperatury stale monitorują temperaturę wewnątrz i na zewnątrz lodówki, a sprężarka dostosowuje swoją wydajność. Żywność pozostanie dłużej świeża dzięki niskiej temperaturze idealnej dla mięsa i ryb oraz regulowanemu poziomowi wilgotności dla owoców i warzyw. Zamrażarka dostosowuje swoją temperaturę za każdym razem, gdy wkładana jest nowa żywność w temperaturze pokojowej, chroniąc w ten sposób inne przechowywane jedzenie przed szokiem termicznym. U dołu opisu filmu znajduje się link do produktu. Numer 1. Elegancka i nowoczesna lodówka kombinowana z technologią Total No Frost. Niskie zużycie energii, klasa F, wcześniej klasa A+. System odszraniania jest automatyczny, wyposażony w 5 półek wewnątrz. Dostępny w kolorze srebrnym nierdzewnym. Doskonały produkt. Jeśli chcesz poznać cenę tego produktu, kliknij link w opisie.